Słyszysz? Audioburza nadchodzi.
Edgar Allan Poe, Owalny portret. Trawiła mnie gorączka nadzwyczaj ostra i przewlekła. Wyżyłem już wszystkie leki, jakich można było dostać w tej dzikiej okolicy Apeninów, lecz nadaremnie. Mój służący i jedyny w odludnym zameczku towarzysz był za wrażliwy i za niezdarny, by puścić mi krew, której i tak już za wiele utraciłem w utarczce z bandytami. Nic mogłem również pozwolić, by poszedł szukać pomocy i zostawił mnie samego. W końcu przyszła mi na myśl odrobina opium, które przechowywałem w szkatułce z tytoniem, bowiem w Konstantynopolu przyzwyczaiłem się palić tytoń z domieszką tej trucizny. Pedro wręczył mi szkatułkę. Jąłem szukać narkotyku i po chwili go znalazłem. Gdym wszakże miał już wydzielić sobie dawkę, z konieczności począłem się wahać. Przy paleniu nie stanowi to różnicy, ile go się weźmie. Zazwyczaj napełniałem do połowy fajkę z tytoniem pokrajanym i przemieszanym pół na pół z opium. Niekiedy wypaliwszy do dna tę mieszankę, nie odczuwałem bynajmniej jej działania. Kiedy indziej już po wypaleniu 3/4 zawartości fajki występowały niepokojące zaburzeń umysłowych oznaki i ostrzegały mnie, bym zaprzestał. Atoli podrażnienie stopniowało się równomiernie, to też nadużycie nie przedstawiało niebezpieczeństwa. Obecnie rzecz miała się inaczej. Jeszcze nigdy nie spożywałem opium. Zdarzało mi się już zażywać laudanum i morfinę i wahać się co do nich nie byłoby powodu. Lecz nie wiedziałem, jak z mocniejszą trzeba obchodzić się trucizną. Pedro również nic nie wiedział, gdyż zalecał mi dawkę jeszcze większą od tej, którą zamierzałem spożyć. Nie pozostawało mi zatem nic innego, jak powodować się domysłem. Mimo to nie poddawałem się bynajmniej przygnębieniu, gdyż postanowiłem zażywać stopniowo. Miałem zamiar zacząć od bardzo małej dawki, gdyby zaś okazała się za słabą, powtórzyć ją i zażywać opium dopóty, dopóki nie nastąpi obniżenie gorączki i nie przyjdzie upragniony sen, którego me odurzone zmysły nie zaznawały już od tygodnia. I bez wątpienia właśnie to odurzenie zmysłów, te tępe majaczenia, w których poczynałem już się pogrążać, nie pozwoliły mi rozpoznać nieścisłości w mych rozumowaniach. Zaślepiły mnie do tego stopnia, iż porównawczej zawczasu nie oznaczywszy miary, jąłem niedorzecznie określać, co jest wielkie, a co małe. Nie przychodziło mi w tej chwili na myśl, iż to, co wydawało mi się nadzwyczaj małą dawką, może być w rzeczywistości nadzwyczaj dużą.
Pamiętam dokładnie, iż o tym, ile zażyć należy, wyrokowałem na podstawie całego w mym posiadaniu znajdującego się zapasu. Dawka, którą w końcu bez namysłu połknąłem, była niewątpliwie bardzo małą cząstką kawałka, który trzymałem w ręku. Zameczek, do którego wraz z mym służącym wtargnąłem przemocą, gdyż ciężkie me rany nie pozwalały nocy na wolnym spędzić powietrzu, należał do owych zaprzepaszczonych wśród Apeninów rozwalin, co kojarzą w sobie dostojeństwo ze smętkiem. Wedle wszelkiego prawdopodobieństwa opuszczono go bardzo niedawno i tylko tymczasowo. Rozgościliśmy się w najmniejszej i najskromniej urządzonej komnacie. Znajdowała się ona w najodleglejszej wieżycy zameczku. Urządzenie jej było bogate, lecz starodawne i podniszczone. Na ścianach okrytych makatami wisiały najróżnorodniejsze rycerskie trofea, a obok nich ogromne mnóstwo przeduchowionych, nowoczesnych obrazów w złoconych, arabeskowych ramach. Obrazy te, rozwieszone nie tylko na powierzchni ścian, lecz także w wielu niszach i załomach, wywołanych niezwykłą architekturą budynku, snać pod wpływem rozbierającej mnie gorączki wielkie we mnie obudziły zajęcie. Poprosiłem tedy Pedra, by pozamykał w komnacie ciężkie okiennice, zapadała już bowiem noc. Zapalił świecę na wysokim świeczniku stojącym u mojego wezgłowia i poodsłaniał ze wszystkich stron otaczające me łoże opony i czarnego, obszytego frędzlami aksamitu. Wydałem te zarządzenia, by móc w nocy przyglądać się obrazom i rozczytywać się w znalezionym na poduszce tomiku, który zawierał krytyczny ich opis. Długo czytałem, długo i ze zbożnym patrzyłem zachwytem. Szybko i szczytnie mijały godziny i głęboka nastała już północ. Nie dogadzało mi ustawienie świecznika. Nie chciałem jednakże przerywać snu memu służącemu i z trudnością wyciągnąwszy ramię, umieściłem kandelabr tak, by więcej światła padało na książkę. Poruszenie to nieoczekiwane spowodowało następstwa. Oto promienie wielu świec, było ich bowiem dużo, oświetliły głąb niszy znajdującej się w nogach mego łóżka, a w głębokim dotychczas pogrążonej mroku. W blasku tym ujrzałem obraz, którego nie zauważyłem poprzednio. Był to wizerunek młodej dziewczyny, rozkwitającej już w kobietę. Ogarnąłem malowidło szybkim spojrzeniem i zamknąłem oczy. Zrazu sam nie zdawałem sobie sprawy, dlaczego to uczyniłem. Nic rozchylając powiek, zastanawiałem się, dlaczego ich nie rozchylam. Był to odruch, by zyskać czas na myślenie, by upewnić się, iż moja wizja mnie nie łudzi, by uspokoić i nagiąć wyobraźnię do trzeźwiejszego i niezawodniejszego patrzenia. W chwilę później znów utkwiłem w obrazie oczy. Nie mogłem i nie chciałem już wątpić, że wzrok mnie nie myli. Za pierwszym bowiem połyskiem świec, co zalśnił na obrazie, pierzchła senna oćma krępująca me zmysły i roznieciło się życie na jawie. Portret ten, jak już wspominałem, przedstawiał młodą dziewczynę. Widniały na nim tylko ramiona i głowa, wykonane sposobem tak zwanym winietowym, w stylu ulubionych główek Sully'ego.
Ramiona, piersi, a nawet końce promienistych włosów zanikały niepostrzeżenie w nieokreślonych, lecz głębokich cieniach stanowiących tło całości. Rama była owalna, bogato złocona i wyrzezana na wzór rzeźb mauretańskich. Malowidło budziło podziw jako doskonałe dzieło sztuki. Nie mistrzostwo, wszakże wykonania i niewiekuista piękność oblicza wstrząsnęły mą duszą tak niespodzianie i boleśnie. Żadną również miarą wyobraźnia moja, z na wpół sennych ocucona majaczeń, nie mogła się pomylić i wziąć tej malowanej głowy za rysy żywej osoby. Winietkowość wykonania, właściwości rysunku, tudzież ramy wykluczały od razu tę myśl, nie pozwalały jej nawet zakiełkować. Na poły siedząc, a na poły leżąc, rozmyślałem nad tym z jakie pół godziny i nie odwracałem oczu od portretu. W końcu odgadnąwszy tajemnicę jego oddziaływania, opuściłem znów głowę na poduszki. Czar wizerunku polegał na tym, iż w wyrazie nie różnił się on niczym od życia i to było przyczyną, dla której zrazu mnie zastanowił. Później zaś zmieszał, opętał i przeraził. Z głęboką i korną czcią ustawiłem świecznik na dawnym miejscu. Usunąwszy sobie w ten sposób sprzed oczu powód głębokiego wzruszenia, pośpiesznie jąłem przerzucać książkę zawierającą opis i historię obrazów. I oto pod numerem oznaczającym owalny portret znalazłem te bezładne i wiele mówiące słowa. Była dziewczyną najprzedniejszej urody, istną słodyczą i weselem. Alić w nieszczęsną dla siebie godzinę poznała, umiłowała i poślubiła malarza. On namiętny, zadumany, pogrążony w swej pracy, miał już oblubienicę w swej sztuce. Ona zasie była dziewczyną najprzedziwniejszej urody, istną słodyczą i weselem. Cała promienna, uśmiechnięta i radosna jak młoda sarenka kochała i pieściła wszystko. Nienawidziła zaś tylko sztuki, co była jej rywalką. Wzdrygała się jeno przed paletą, pędzlami i innymi niemiłymi narzędziami, które pozbawiały ją uścisków kochanka. Jakoż okropną dla pani tej rzeczą było słuchać, jak malarz mówił, iż pragnie namalować wizerunek swej młodziutkiej małżonki. Atoli uległa była i posłuszna i całymi tygodniami przesiadywała cierpliwie w wysokiej, mrocznej komnacie na wieży, gdzie na blade płótno padało światło tylko od góry. On zasie malarz nadzieję sławy pokładał w swym dziele, które postępowało z godziny na godzinę i z dnia na dzień. A był człowiekiem namiętnym, popędliwym i przykrym, co nawykł zaprzepaszczać się w marzeniach. Nie chciał tedy widzieć, iż światło, co tak upiornie do samotnej wpadało wieżycy, podrywa zdrowie i siły jego małżonki, której cierpienie nietajne było nikomu innemu krom niego. A liści ona uśmiechała się jeno i nie żaliła się wcale. Wiedziała bowiem, iż malarz, a słynne w świecie było jego imię, pała wszystek i goreje z upodobania do swego dzieła, dniem i nocą pracując nad wizerunkiem tej, co kochała go z całej duszy, lecz schła i nikła coraz bardziej. Zasie wszyscy, którzy oglądali ten obraz, o podobieństwie jego przyciszonym mówili głosem jako o niesłychanym cudzie i świadectwie nie tylko mocy twórczej malarza, lecz także jego głębokiego umiłowania tej, którą z taką malował doskonałością. Pod koniec wszakże, gdy praca była już u schyłku, nie wolno było nikomu wchodzić do wieży, bowiem malarz zapamiętał się w swym dziele i rzadko odwracał od płótna oczy, by spojrzeć na lico swej żony. I nie chciał widzieć, że barwy kładzione przezeń na płótnie pochodzą z jej policzków. Po wielu tygodniach, kiedy krom cienia jednego nad ustami i błysku jednego w oczach było zrobione już niemal wszystko, znów żywiej zamigotał duch owej pani na kształt płomienia w czarze lampy. Jakoż powiodło się cień położyć i błysk ów zaznaczyć. W zachwycie stał czas jakiś malarz przed dokonanym przez siebie dziełem, ale po chwili wciąż jeszcze zapatrzony zadrżał i pobladł bardzo i struchlał i wołając głośno, ależ to życie samo. Odwrócił się szybko, by spojrzeć na swoją miłą, już nie żyła.
Uf, audioburza już minęła. Nasłuchuj kolejnej.